Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku będziemy siać owiec tutaj na tym polu ryżowym. Przygotowałem sobie taki oto bardzo fajny zestaw, też fajnie to wygląda kolorystycznie. Więc rozłożymy sobie ten siewnik, no i tu podjedziemy na pole, odpalimy sobie też GPS-a. No i oczywiście rozpoczniemy siew. Odpalamy sobie tą linię przejazdu, bo możemy włączyć i opuścić siewnik. No i tutaj sobie posiejemy owies. W tle też, jak widać, bardzo fajna mgła tutaj się nam pojawiła. Ogólnie na tej mapie dość często jest mgła, szczególnie na wiosnę albo jesienią. No też możliwe, że jest to ostatni albo jeden z ostatnich odcinków z serii drugiej, no bo tak już nawet ostatnio wspominałem i też pisałem na karcie społeczności, że trochę już mi się ta mapa zaczęła nudzić. No i tak myślałem, żeby zrobić serię na jakimś mniejszym polskim gospodarstwie. No i prawdopodobnie zrobię chyba serię na mapie Cybuchowo, no bo tak sobie przeglądałem jakieś prezentacje map w internecie, też sobie samemu potestuję jeszcze tutaj, też trochę już przeglądałem modów na jakieś maszyny. Ale właśnie jeśli chodzi o mapę, to chyba wybiorę mapę Cybuchowo, no bo fajnie ona wygląda. Więc myślę, że na tej mapie sobie zrobimy taką serię, no i będę tam wykorzystywał zarówno jakieś nowsze, jak i starsze maszyny. Trochę też jakichś polskich maszyn weźmiemy. No i oczywiście zagraniczne też będą. Ale to jeszcze będę sobie tutaj sprawdzał jakieś ciekawe modyfikacje na jakieś ciągniki, jakieś inne maszyny, jakiś kombajn czy coś. Więc to zobaczymy. Chyba raczej jest to ostatni odcinek z serii drugiej, ale może jeszcze jakiś jeden się pojawi, zobaczymy. A, tutaj takie, no, dość ciekawe zagłębienie się zrobiło, tutaj teren się trochę przekształcił pod pole. Ale jakoś tu powinniśmy się zmieścić, jakoś zawrócimy. No bo ogólnie ta mapa jest ciekawa, tutaj mamy coś nowego, jakiś inny klimat. Wcześniej nie było mapy w klimacie azjatyckim. Też w sumie mamy tutaj fajny układ pól na tej mapie. No ale jakoś po prostu no nie ma czegoś takiego właśnie jak na przykład na mapce amerykańskiej, że jest taki fajny klimat, ciekawy. Bo generalnie jest to spoko mapa, ale jednak ta amerykańska ma dużo fajniejszy klimat. A też w sumie już od jakiegoś czasu mi nachodziło, żeby zrobić serię na takim mniejszym polskim gospodarstwie z mniejszymi maszynami, też jakimiś starszymi ciągnikami. Więc sobie taką serię zrobimy, ale zobaczymy, czy ta seria raczej, nie wiem, może powróci kiedyś. W sumie niedługo też pojawi się seria na mapie szkockiej z DLC.
Więc wtedy po prostu no, seria na mapie Cybuchowo wskoczy w miejsce serii drugiej, natomiast jeśli chodzi o serię na mapce szkockiej z DLC, no to wtedy zrobię tak, że będę wrzucał jeden odcinek tygodniowo z mapy amerykańskiej. Do tej pory są oczywiście dwa odcinki. No ale jak pojawi się ta mapka szkocka z DLC, no to wtedy już zrobimy sobie jeden odcinek tygodniowo z mapy amerykańskiej. No i oczywiście jeden z mapy szkockiej. A z tego co gdzieś widziałem jakieś prezentacje czy jakieś screeny, no to ta mapa wygląda bardzo ciekawie. Też widać, że jest tam fajny klimat. No i fajnie będą też nowe krowy, będzie ta hodowla ryb, będziemy mieli uprawę cebuli. Więc fajnie, troszkę nowości jest, trochę nowych maszyn. Chociaż tak powiem, tutaj z tej serii azjatyckiej było ponad 50 odcinków i fajnie udało się to gospodarstwo rozbudować. Tutaj mamy parę fajnych ciągników, też ten kombajn większy. Myślałem, żeby jeszcze na koniec serii zrobić żniwa Nexatem, no ale nie wiem, może na przykład tego Nexata wykorzystamy sobie na zielonce, jak już będziemy mieli bardzo rozwinięte gospodarstwo, jakieś ogromne pola. No ale i tak tutaj fajnie udało się to gospodarstwo zrobić. W sumie tak myślałem, czy jeszcze nie zrobić podsumowania, ale w sumie to nawet jakoś nie ma dużo co podsumowywać, no bo w sumie i tak większość rzeczy widzieliście na bieżąco na odcinkach, co tutaj mieliśmy na tym gospodarstwie. Więc wydaje mi się, że raczej nie będę robił. Może podsumowanie zrobimy z jakiejś serii, gdzie będzie więcej odcinków, tak jak na przykład z tej mapy amerykańskiej. No na razie oczywiście nie planuję kończyć tej serii. W sumie już tam zbliżamy się do 100 odcinków. Zobaczymy, ile tam wyjdzie odcinków łącznie z tej serii. A, tutaj w taki sposób ten GPS się wygenerował. W sumie nawet fajnie to wyszło. No, w sumie teraz możemy tędy pojechać, tutaj będzie nam wygodniej. Więc tak jak mówię, zobaczę, czy jeszcze będzie jakiś jeden odcinek z tej serii drugiej, czy może już wleci odcinek z mapy Cybuchowo, to jeszcze zobaczę, może poczekam jeszcze, jak pojawią się jakieś ciekawsze mody. Chociaż już trochę takich fajnych maszyn jest, czy to jakichś starszych, czy ogólnie mniejszych. <clears throat> Więc będę sobie jeszcze testował też mapy, jakie tam gospodarstwo sobie, czy wykorzystam to gospodarstwo startowe, czy może samemu sobie zbuduję jakieś gospodarstwo. No i też wybiorę sobie jakiś zestaw maszyn na początek.
No też w sumie tutaj na tym polu ryżowym jest fajna opcja taka, że mamy już 50% nawożenia <clears throat> tak jakby już no zrobione. Może przez to, że po prostu są te resztki tutaj z tego ryżu, to mamy 50%. Akurat jest to ciekawa rzecz. No, stwierdziłem, że tutaj zasieję owiec, no bo w sumie na mapce amerykańskiej też tak robię, że nie sieję takiego ryżu jeden sezon po sezonie, tylko sieję na zmianę. Raz ryż długoziarnisty, raz coś innego. Jedynie co to ostatnio już robiłem tak, że na gospodarstwie tutaj na tych dwóch małych polach ryżowych już co roku sadziłem ten ryż zwykły za pomocą tej sadzarki, która sadzi ten ryż w wodzie. No to dlatego, że po prostu na tych małych polach no nawet za bardzo mi się nie chciało takim siewnikiem wjeżdżać albo tym kombajnem do ryż, tym zbożowym. Tylko są to idealne pola na taki ryż zwykły do posadzenia tą małą sadzarką oraz do zbioru tym specjalnym małym kombajnem. No ogólnie dość szybko idzie ten siew z tym siewnikiem. W sumie to jeśli chodzi o siewnik punktowy, to kupiłem ten największy, który ma ponad chyba 18 metrów, ten marki Kinze. Tak, on ma 18,2 metra, a ten ma 18, ten z dodatku. Ale ten jest fajniejszy, bo ma funkcję bezpośredniego siewu, a ten nie ma. No a jeśli chodzi o siewnik zbożowy, no to tutaj mamy ten siewnik marki Kuhn. No ale w sumie na te pola był on wystarczający, też sporo rzeczy siałem tym siewnikiem punktowym, a ten siewnik Kuhn tutaj jest wystarczający, też fajnie pasuje do tej Valtry pod względem kolorystycznym. W sumie jeśli na takim polu siejemy ryż długoziarnisty, to chyba nie trzeba usuwać chwastów, z tego co pamiętam, ale jeśli zasiejemy owiec, to i tak trzeba będzie tutaj przejechać chwastownikiem. Więc też ciekawa rzecz.
A, w sumie możemy jeszcze przy okazji sprawdzić wyprzedaż maszyn używanych. Zobaczymy z ciekawości, co jest. Mamy ciężarówkę, mamy też tutaj część siewnika z dodatku Plains and Prairies. To akurat mamy taki moduł siewny, a dodatkowo jeszcze musimy dokupić sobie zbiornik. No i mamy też żniwiarkę do kombajnu marki Case. No i tak jak mówiłem, jeśli chodzi o Nexat, to może sobie tego Nexata na przykład wykorzystam na zielonce. Może go sobie na przykład kupił albo wypożyczył, żeby zrobić jakieś duże żniwa. Chociaż jak go sobie testowałem, no to powiem wam, że początkowo trzeba się przyzwyczaić do tego sterowania i do ogólnie jazdy tym pojazdem. Bo generalnie jakoś zwykły kombajn jest wygodniejszy, tylko ten Nexat jest fajny pod tym względem, że ma większy zbiornik niż te zwykłe kombajny. Ale akurat żniwiarka w sumie jest taka sama, no bo tam jest chyba 15,2 metra, czyli to samo co na przykład żniwiarka do New Hollanda albo Case, albo do John Deere'a. No ale zobaczymy, może w jakiejś serii się tego Nexata wykorzysta. No ale ogólnie jeśli chodzi o tą serię, to tutaj fajnie udało się rozwinąć tą serię dzięki temu <clears throat> między innymi, że postawiłem sobie tartak na początku. Bo praktycznie ten tartak postawiłem w jednym z pierwszych odcinków, no i tam wycinałem ten las, który był obok gospodarstwa, no i to przyniosło mi bardzo duży zysk. Też na początku praktycznie postawiłem zagrodę dla owiec oraz kóz. Otóż i tak w przyszłości ją powiększyłem, właściwie to sprzedałem tą, którą miałem wcześniej i postawiłem sobie jeszcze raz tylko większą. No i trochę tych fabryk tutaj też sobie zakupiłem. Mamy też tą szklarnię, którą wymieniłem wcześniej, tam była szklarnia na grzyby, a później postawiłem sobie tą szklarnię. Mamy też tą fabrykę konserw, widzę, że trochę tej rzeczy jest. Tu już nawet mamy pełno czosnku, mamy też tutaj maksymalną ilość papryczki chili w magazynie.
Natomiast jeśli chodzi o kapustę, to trochę mało tej kapusty jest. Bo ja z tych produktów wytwarzam sobie kimchi. Mamy też te buraki konserwowe. No jeszcze trochę tutaj jest tych buraków do przetworzenia. Mamy też tą mleczarnię, młyn zbożowy, przędzalnię, mamy ten tartak, który jest praktycznie od początku rozgrywki. O, pociąg sobie akurat tu jedzie. W sumie ostatnio dość sporo pracowaliśmy w tej okolicy. <clears throat> No bo zbieraliśmy ten ryż długoziarnisty, robiliśmy zbiory bawełny. No i jeszcze w poprzednim filmie było to mulczowanie tych pozostałości po zbiorach bawełny. O, tam widzę, że chyba po drugiej stronie jakieś ziemniaki są posadzone. Tak, tutaj mamy ziemniaki posadzone. No ogólnie tu w sumie w tej centralnej części mapy mamy dużo takich fajnych, równych pól, na których można zrobić nawet takie bardzo duże pola ryżowe. Więc to akurat jest ciekawa rzecz. Albo jak ktoś chce, to może sobie też te duże pola połączyć i zrobić takie ogromne pola. Chociaż jeśli chodzi o pole ryżowe, no to jest ograniczenie, bo myślałem wcześniej, żeby zrobić takie duże pole ryżowe na polu numer 1 oraz 2. No ale okazało się, że jest ograniczenie i nie można zrobić aż tak dużego pola. Więc dlatego zrobiłem pole ryżowe tutaj, gdzie teraz pracuję. A w sumie tutaj też fajne pole ryżowe powstało. Akurat idealnie obok tego gospodarstwa, które sobie też tu zakupiłem. Okej, ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.